Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale Dzisiaj utwory muzyczne będą decydować o tym co będziemy jeść przez cały dzień Będziemy po prostu słuchać jakiś piosenek na Spotify Tak długo, aż nie pojawi się jakiś moment Tekst, w którym pojawi się coś o jedzeniu I wtedy to jedzenie musimy zjeść Wszystko wam się wyjaśni w trakcie tak, odcinka Tak samo proste jest zasubskrybowanie mojego kanału Takie czerwony przycisk, jaki jest tutaj na moim paluszku Możecie je zmienić na szary tam na dole I zostawić opeczkę w górę A my yy, przechodzimy już po prostu do słuchania Bo jesteśmy bardzo godni, bo jest godzina 11 Jeszcze nic nie jedliśmy, dlatego siadamy sobie tutaj do stołu. Bo pewnie trochę to potrwa I e, słucham muzyki, chodź Paweł Dzień dobry widzowie Ogólnie będziemy korzystać z mojego spotify'a Tak, bo Paweł <grym> wykupił tylko dla siebie, a nie dla dwóch osób, bo było I time. u mnie jest ten problem, że jest sam rap na, Nie, po prostu to jest moje playlisty No go... dobra, ale co puszczamy na start? Kliknijmy coś no. Daily Mix jeden? Może być Daily Mix 1. Zobaczycie czego słucham Jan i Bezdomny Okej okay. Ja bym już jak się ja zaczyna ta ja piosenka nie Nieładnie się zaczyna Kupiłem bezdomny muszlamy, chociaż Alkohol, no. I co, alkohol nie? No nie! Może zmienimy piosenkę, co? Drugie, blueberry, guzior. Jak chleb skończyłem. Czy jemy chleb? Jemy chleb na śniadanie. Ej, to dobrze nam się trafiło, ale z czymś trzeba było ten chleb zjeść. No tak, suchy chleb to słabo. Słuchamy dalej. Stosatek z cytryną No co, będzie dobry, pijany odcinek no. E, Nie no, cytryna, woda cytryna z cytryna Okej, okay, my wodę, bo wódka to jest drobnienie wody e, To wypijemy wodę I z cytryną I chleb. i chleb Ale coś jeszcze A, i ogólnie, wy widzicie cięte te fragmenty, bo wiadomo prawa autorskie Ale podajemy wam tytuły piosenek, że w razie co możecie sobie sprawdzić Sprawdź, Czy, nie, czy pominęliśmy nie pominęliśmy czegoś nie było nic, lecimy z kolejną, a kolejna to Los Angeles. Po brzegi, lodu, brzegi lodu. Lodów. Lodów. Czyli co? Lody kipy z chlebem. Nie brzmi to jak dobre śniadanie. No nie brzmi jak dobre śniadanie, ale takie nam wybrali. To co, lecimy po lody z chlebem? Lody z chlebem. Coś czujesz, że po tym odcinku łazienka będzie odwiedzana No dobra, to musimy jechać na zakupy Po chleb tak. Ola, pojawił się problem Ja wiem, jestem załamana My nie wyjedziemy Robią nam światłowód I patrzcie co tu się dzieje, nie ma jak wyjechać I co, teraz? Pan powiedział, że musimy czekać 10 minut Ta, minut powiedział, że w 10 minut to ogarną nie. Ale nie chce mi się wierzyć, nie. że w 10 Robię minut, minut ogarną tą 20, dziurę 30. To będzie godzina Mamy Belody. chleb tostowy Możemy go wrzucić do tych takich no, tostera to to Dawaj Patrzcie teraz na reakcję naszych psów Nie było nas dwie minuty Patrzcie Dzie Nie cieszą się Zawsze się cieszą, nie? No właśnie! O! Zaraz no się obudził, ale się obudził! Takie nagle u światowym, ej, oni zostają w domu! Ale się cieszy! Tak, tak, tak. Czyli na śniadanie chlebek tostowy. Tak. Masz do wyboru lat takie lody. No to ja wybieram tego. No ja też chyba wróżę tego, mimo wszystko sorbet. Nie jest dobrym nie, pomysłem Nie pasuje no, do chleba Nie pasuje, nie do, pasuje chleba. do chleba Coś czuję, że dzisiaj będziemy mieli więcej posiłków niż tylko śniadanie pod kolację Tak, ja tak planowałam w ogóle, będzie tego więcej mm -hmm. Ale to tostowanko jest No, tutaj woda z cytrynką, proszę bardzo Cytrynka wciśnięta do środka Śniadanko gotowe Zobaczcie jaka wychodka Co? Nie wiem jak ty, ale ja sobie robię kanapkę mm, Ty, ale śmiechem, żartem No dobre. To nie jest wcale aż takie złe mm -hmm. O. Oh! Hymno. Do czego to doszło? Martwiłam się tym odcinkiem, że nic nie zjem. A zaczekaj dobre śniadanko. Wszystko pode mnie. Chleb lubię, lody te lubię. Wodę dobre śniadanko. Super śniadanie. Marzyłem o tym, żeby zacząć dzień od loda Śniadanko zjedzone. Pyszne było, I od razu jemy obiad. <noise> Czas na obiad. Dobrze, to co, raz co? Tak, od razu następną? Co lecimy po prostu na po Los Angeles. Zajmę. Jolka. <noise> to jest bardzo fajny tekst. Tak. O, to było fajne! Utworzy muzyczne, decydują, gdzie idziemy na wakacje. Tak, no kupię sobie na domek na Bahama. Super, ekstra. Zajadam sobie krabę. Co on powiedział? Zajadam sobie kraba. To co paluszki krabowe, ale teoretycznie moglibyśmy pojechać do Kuchni Świata i, i kupić zjeść chipsy krabowe. Chipsy krabowe, jako przekąskę. A Bo potem. Bo z samym gdzieś... krabem będzie problem. No dobra, no to to jest jedna rzecz, ale. konkretne. Teraz to zjemy tak. chipsy dobrze? Czemu ja się na to godziłem w ogóle? Bo mnie kochać. Chiller hun. <laughs> Ha? Super! W ogóle za tekst wymyśliłeś. No się, Znaczy ja nie wymyśliłem? Nie, jak słuchać! No, sorry, no leci w aucie, to se puszczam, no, no Chip, co, no? E, chipsy krabowe i. Ten banan dobry był na i pewno banan. w tamtej sytuacji. Chodźmy do kuchni świata. Długa podróż nas czeka. Bajowy minęło już z pół godziny, nie za 15 minut. Właśnie przyjechaliśmy do galerii idziemy po nasze e, chipsy krabowe, tak? To były krabowe Tak, było? Krabowe. I banana I wtedy od razu będziemy szukać czegoś na obiad. Bo właśnie, bo być głodni. może trafi nam się coś znowu dziwnego. Idziemy tak. do przy kuchniach świata. A może trafić coś fajnego i to jest na przykład McDonald's. Czyli to nie są krewetki, to są e, fu, to nie są krawy, to są krewetki. O nie. I co teraz? To ty mi wprowadzić błąd. A my jechaliśmy taki kawał, jechaliśmy tutaj, słuchajcie, ponad godzinę. Jesteśmy tak głodni obydwoje, że to hit. Masakra. To jest krewetka, no ale wygląda jak krew, Przeszliśmy cały sklep i niestety nie ma nic krabowego, dlatego uznajmy, że to jest po prostu jako owoce morza. Bierzemy te chipsy, bo i tak jechaliśmy tu aż godzinę, żeby kupić te chipsy, które myśleliśmy, że są krabowe i jesteśmy tak głodni, że po prostu to zjemy. Mmm, ale zapaszek! paszek! jesteśmy tacy głodni i musimy... Nie no dlaczego? A co to za muzyka w ogóle, dobra? Twoja muzyka jest to twoja playlista, nie moja! W trakcie jedzenia spuśćmy tak, sobie czegoś na obiad, bo. Tak. Słuchałem muzyki w aucie, także zmieniłem playlisty, musimy wziąć nową playlistę. Może tą. Daj, banana. Chcesz Bierz do buzi. No, bierz do banana. Do piosenki. No. Niestety w tej wspaniałej piosence nic nie było. Kolejna piosenka, Noc White 2.1.1.5. Tutaj niestety były tylko używki różnego typu i no to omijamy, wiadomo. Blueberry leciały już, nie? Tak. Jabba daba, daba, daba do Salvador. makaron na uszy. czyli musimy zjeść jakiś makaron. To Co makaron, ale coś do makaronu jeszcze może by nam tutaj skombinował, tak, zobaczmy. Coś do picia? No niestety coś nic do picia nam nie dali, za to zobaczmy czy nowi kumple, kumple? dadzą nam coś do picia. No nowi kumple powinni się starać, żeby dać nam coś do picia. Wodą z zagranicy twoją Wod, Ale on pachnie wodą z zagranicy. No a my będziemy pić wodę z zagranicy, bo pójdziemy czyli do włoskiej musimy... a, restauracji dobra, okay, i będziemy pić idziemy... włoską wodę. I idziemy makaron na makaron wody. do restauracji i tam sobie zjemy makaronik i wypijemy wodę po prostu najnormalniej w no, świecie. Jedziemy? Jedziemy. jedziemy? jedziemy. Tak się cieszę, że jemy coś normalnego. Mamy makaronik, I mamy i wodę. Oczywiście. Bardzo dobry Tak? Chcę no. Dobry, nie? nie? Przyda się, szczególnie po tym śniadaniu, nie? Tak. Na jedyni makaron był przepyszny. I ja mam pomysł. Jaki? Deserek. deserek. Ty, ja tylko czy to nam wylosuje, po... deserek? Ja bym zjadł takiego goferka. Nie o, wiem, bo... nie ma jakiejś piosenki, gdzie śpiewa ktoś, nie wiem... gofry z bitą śmietaną, ty jesteś niepokonaną. Czy coś takiego, jest na pewno jakaś taka piosenka. No. Będziemy zobaczyć, no trzeba coś ogarnąć Batonika chociaż no, no, no. Batonika O, kizok, no plus kokosowy K Kokosowy słaby Pytanie mam do ciebie No Tak na serio? To? Fotel grzany na trójce? No tak, bo zimno, zmarzam Klimatyzacja jest... no siedzieliśmy na Ola. dworzu jest. 20 I piłam stopni. zimną wodę 20 stopni Ale to na dworze. Tutaj jest 20 stopni na dworze jest zimniej Nie zmienia to faktu, jest 15-17 stopni Weź ty, ty bilecik wkładaj, tak? A nie tutaj narzekaj na moją żarą pupę Zaraz się zatrzymamy i będziemy słuchać Tak długo, aż wylosuje nam deser Nie, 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 pierwsza no, rzecz No to ja wiem, no Ale ja już wiem, że pierwszą rzeczą będzie deser Chodzimy na Spotify'a Byli nowi kumple ostatnio La Kurde, tu jest za dużo white'a, może wyjdźmy stąd Dobra. bo tu White W sensie nie, że nie lubię, ja lubię white'a ale mimo wszystko zróbmy coś innego Mergani radio Okej okay. Tlen Wierzę w Merganiego w... wierzymy w Ciebie Kuba Że tutaj y, będzie coś fajnego o Jedzonku A jakiś gofrak <laughs> Niestety nie było w pierwszej, druga Dobra dżungla. Okej okay. No w dżungli, czy jedzą w dżungli czekoladę? <laughs> No miałeś rację, w dżungli też nie jedzą. Na jachcie. Na jachcie jakiś deserek może być dobry. Huba buba! Ej, spoko! Idziemy dostaniemy chubę Bubę? Dostaniemy w sklepie? Wydaje mi się, że Jakimś tak. oszołomie czy coś? No Dobra, jedziemy szukać chuby Buby Jesteśmy już na alejce ze słodyczami I, I szukamy, szukamy hube buby. buby Może tu nie być Nie mów mi na Wiem, że aby. istnieje, bo moja mama mi kupiła z Martą gdzieś, ale do nie zazwaj najwyżej A jechaliśmy dookoła tylko po to, żeby wjechać właśnie do oszołoma W Żabce, mama mówi W Żabce? Serio? Nie jechaliśmy taki kawał? Biegnę do Żabki Ogólnie za dużo wam dzisiaj nie nagraliśmy, ale przejeździliśmy całe trójmiasto i jesteśmy mega zmęczeni już. A jeszcze kolację trzeba zjeść? Nie ma! Jak nie ma? No nie ma! Bożenka rozokomała. No nie no, akurat ty nie ma, nie każda żabka Później ma coś samo. Oho, biegnie zukol I Ma! <głosy> nice! Niech <noise> ty widziałe, jak ja byłam szczęśliwa, jak ją znalazłam tak, w tym sklepie. Jest czwarty albo piąty sklep, który no, mieliśmy, Czwarty na Piąty na zakres. ale udało się To jest smak dzieciństwa Smakuje inaczej niż kiedyś. Długie smaku jest mm -hmm. To nie to samo Damy wam znać, czy dalej ma smak, jak dojedziemy do kolejnego punktu Guma jest dalej dobra, a my bo właśnie O ty gadasz, Dobra jest Moja już nie ma smaku dawno Moja ma. właśnie do tego sklepu Tak Bo musimy kupić coś na wyjazd Nie dość, że ganiam cały dzień za jakimś durnym jedzeniem, bo tak chciałaś, to jeszcze do sklepu mnie ciągnie No bo muszę kupić coś, co nam się przyda, nie tylko mi, nam na wyjeździe Parownica Musimy kupić parownicę do ci bo mamy no, dużo... mi się na pewno przyda, prawda? Okej, okay? słyszeliście to? Pawłowi się nie przyda. To ja będę sobie prasować rzeczy na wyjeździe, a on będzie chodził w pognieczonych, bo on nie chce. Tak będzie, widzowie, tak będzie. Kto by tu wziąć? Powiedz mi, do czego to jest? Bierzesz ciucha, nie? Tu wlewasz wodę i robisz tak... I to się prasuje pod twoją parę. A może być takie o, zobacz? Takie o? Jakie mini Jakie sobie... Takie, zobacz, takie dla dzieci. Dobrze się czujesz? Na no żelazku jest mniejsza i łatwiej spakować I... <śmiech> <śmiech> Nie wiem, ty boli się gardło? Tak Jakie finał? Będziemy to Dobra. Kierowca się zmienił, bo do żyła, że źle jeżdżę. Ja bym już wylosował kolację, bo jak będziemy w domu i się okaże, że mamy zjeść, nie wiem, bigos. A co jak ktoś będzie śpiewał, robię sobie sos. robię sobie bigos. No to trzeba zjeść o sos z Bigosem. Na ja pierdziele, dobra. A weźmy w moje polubione utwory po prostu. I lecimy. Yanki Serio Okej. Okay. Ty ja tą bezęgę znam. Ja wiem co tam będzie. Okej. Okay. Ja też znam. Nie. nie! Chyba, że coś będzie przed. na diecie. Ja tutaj się nie zgadzam. wybór należy do ciebie, to parę twój odcinek. No, chcemy. Rób co uważasz. A Zjadłeś? Widzicie jego minę? Ciąbie, znaczy? ja maczka. Dobra, jedziemy, ale nie wiemy co zamówić. No nie, no. To powiem. będzie za łatwe jak zamówimy wszystko. Zamówmy to, co została przed nami. To, co została przed nami? Tak, chodźmy Dobra. do maka. Stoimy już w kolejce od 10 minut, ale Paweł sobie drzemał i przed nami. Ja już rozkłoniłam. Jest pani. I pan, i dziecko Oho Mhm mm To będzie duże zamówienie Ci będzie duże zamówienie Ale serio, śpię, nie się dzieje Ja jestem tak zmęczona ale też Tak, cały ja, dzień, ja naprawdę, załatwiamy. mi wykończył Obudziłeś się tylko i mówisz Gdzie jest mój portfel, gdzie mi portfel? I znalazłeś i mówisz, a bo śniło mi się, że zgubiłem go No, zaczynają zamawiać Pyta się teraz co kto chce To jak analizuje mówi, o, a myślałam, że odjeżdża No nie ma gdzie odjechać za bardzo Nie no, nie? no ale myślałam, że już kończy, a jeszcze nie skończyła No i teraz nie wiemy czy pani zamawia czy nie dalej Bo, bo stoi Stoi auto przed nim rozmawia Pochyla głowę o, jeszcze To będzie że zamówienie To źle Bo my na diecie, Paweł Dzień dobry, proszę o za zamówienie Dzień dobry, ja bym chciała zamówić to, co osoba zamówiła przede mną To był Happy Meal A mi. ja nie I chcę wiedzieć, co to jest Tylko po prostu chcę zamówić to, co pani zamówiła przede mną Po prostu, żeby pani to nabiła e, Dobrze, to był naget. E, zapraszam Panią do okienka, kolega Pani to nabije, tak? Dobrze, dziękuję bardzo Pani mi powiedziała, co to będzie Jestem hmm. zażenowana Powiem, no, że będzie Happy Meal, no na no razie Tak. Nie chodzi o to, czy ktoś ogląda YouTube, ale wiesz, powiedziałaś Pani, że nie że chcesz, nie chcesz to jest. O, ale, ale Happy Meal tak. Pani się zmieszała, no cóż Nie trzeba, dziękuję Dziękujemy Pan ogarniał temat Panu Nie garnią, powiedział ceny wiedział. i tak dalej ogarniał O, wiedział o co chodzi <laughs> Dziękuję bardzo Aha, Mamy kawę No to chyba nikt tego nie wypije Dziękuję bardzo I to nie jest... Co to jest? I to jest wszystko Paweł? To jest nie? tylko happy meal <laughs> To dobrze, na diecie. Malinowy shake z jakąś białą śmietanką Happy meal z nuggetami, czyli to co pani nam spróbowała i frytki Małe frytki, małe nuggetki I Kubuś Dobrze, zdrowo! Dobrze, zdrowo. Mus I keczup. I zabawkę! Super! I to jakby sosu niedobre są. Ja mam ochotę na kolkę taką ja zimną. Nie mam ochotę na tego. Na jakiegoś chisburgera czy coś. Ale na gesty z są ciulowe. Jestem zawiedziona tą kolacją. Jedynie obiad był dzisiaj sensowny. Mamy mus jeszcze. Nie jest dobre. Ale zjemy mi się pić chce. To co? Jedziemy do domku. Jedziemy do domu było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Powiem tak, czuję się niedobrze od tego jedzenia. Serio? To nie był dobry odcinek. No nie był dobry odcinek, ale przeżyliśmy, daliśmy radę. Następnym razem. Yy, Czemu ja nie inny... wygląda tak szeroko w tym kadrze? Czy jestem taki szeroki? Nie, to, ty, to, ten, obiektyw, to, tak, to ten obiektyw. To ten nie? obiektyw, nie? Tak, tak tak. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem, zostawcie łapeczkę w górę. Pa pa! Na tekcję, ale nie wyszło mi. <laughs>